Dobry wieczór. E, tak jak po meczach e, są różne momenty, emocje i tak dalej. Myślę, że po pierwszej połowie e, byłem bardzo zadowolony z gry. E, mieliśmy tam swoje sytuacje i e, uważam, że się prezentowali bardzo dobrze. E, w drugiej połowie dla mnie przypadkowa bramka i trochę zmieniła, albo potrzebowaliśmy taki moment na, na to, abyśmy się dostali e, znowu jakby do tego poziomu, który sme prezentowali wcześniej. E, czerwona kartka to była taka faza, gdzie, gdzie mm, gospodarze myślę, że dobrze bronili, musieliśmy coś zmienić, zaryzykowaliśmy, grali, daliśmy tam e, dwie skrzydła właśnie na boki obrony, także tam sme poszli już jakby na całość. Na koniec się nam udało jakby ten, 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 tą, tą bramkę strzelić i chcieliśmy więcej, bo sme czuli, że z perspektywy już końcówki meczu, że, że mamy, że mamy szansę zdobyć te trzy punkty. Na koniec punkt, który oczywiście szanujemy i myślę, że też temu nowemu naszemu zespołowi da to wiarę do dalszej pracy, bo uważam, że tí chłopcy, którzy tu byli, powtarzam to znowu, że chłopcy, którzy tu przyszli, byli to zawodnicy nieoczywiści i po tej dobrej pracy, którą robią w całym tym czasie przygotowania do, do meczu, do meczów, tak naprawdę dobrze pracują. No i mam nadzieję, że ta, ta drużyna będzie mocniejsza takimi to właśnie meczami, bo uważam, że jest to trudny teren i będzie to trudny teren dla, dla zespołów, także jestem, jestem zadowolony z postawy swoich zawodników i szanuję ten punkt. No i na ten moment wszystko.
Dziękuję bardzo i teraz Państwa poproszę o zadawanie pytań. Najpierw proszę o przedstawienie się i podanie redakcji, którą Państwo reprezentujecie. Poproszę o podanie mikrofonu, jeśli ktoś ma pytanie.
Krzysztof Sawicki, Telewizja P. Panie trenerze, w kontekście tego, że wygraliście dwa pierwsze mecze, to jednak tak, gdybyśmy mieli nałożyć to, co się dzisiaj wydarzyło, to będziecie niezadowoleni bardzo, czy jednak gdzieś tak jak mówi pan, że ten punkt oczywiście szanujecie, ale z drugiej strony mam wrażenie, że rozbudziliście trochę apetyty i swoje, i kibiców.
Jakby tak szczerze ocenił, powiedzmy, te dwa pierwsze mecze, myślę, że sme do, dobrze w nich pracowali, ale nie byliśmy dominantnym zespołem i, i prawda jest taka, że musieliśmy mieć też trochę farta na to, abyśmy, abyśmy te mecze wygrali. Dzisiaj myślę, że sme zapracowali na więcej i z tych trzech meczów dzisiaj jestem najbardziej zadowolony.